Cześć, witajcie z tej strony Switch i to są wyniki konkursu do gry WarZ, tak. Teraz wam powiem, kto wygrał. Wygrał The Dropsik. The Dropsik wygrał. Napiszę ci kod na PW na YouTube. I kto jeszcze wygrał? Moniek Abart wygrał, też tobie napiszę. I wygrał Shrek TV 123, tak, wszystkim wam napiszę to wiadomość na PW z kodem i dam wam link do pobrania gry. Tak, więc dziękuję, że tyle osób wzięło udział w konkursie, było 20 komentarzy, więc dziękuję, wróciłem z Polski wczoraj, więc wesołych świąt i wesołego... A no, wesołych świąt to już dawno nie ma. Wesołego nowego roku. No i cześć!